Rozdział szósty. A panowie Rawlison i Tarkowski oczekiwali rzeczywiście dzieci, ale nie wśród wzgórz piaszczystych Wadi Rajan, dokąd nie mieli ani potrzeby, ani ochoty jechać, lecz w zupełnie innej stronie, w mieście El Fachen, nad kanałem tegoż nazwiska, przy którym oglądali dokonane przed końcem roku roboty. Odległość między El Fachen a Medinet wynosi w prostej linii około czterdziestu pięciu kilometrów. Ponieważ jednak nie ma bezpośredniego połączenia i trzeba jechać na El Wasta, co podwaja niemal drogę, przeto pan Rawlison, rozglądając się w przewodniku kolejowym, czynił następujące wyliczenia. Chamis wyjechał onegdaj wieczór, mówił do pana Tarkowskiego, i w El Wasta złapał pociąg idący z Kairu. W Medinet jest zatem dziś rano. Dzieci zapakują się w godzinę, wyjechawszy wszelako w południe, musiałyby czekać na nocny pociąg idący wzdłuż Nilu. A ponieważ nie pozwoliłem Nel jechać nocą, więc wyruszą dziś rano i będą tu zaraz po zachodzie słońca. A no tak, rzekł pan Tarkowski. Chamis musi trochę odpocząć, a Stasiowi pali się wprawdzie w głowie, jednakże gdy chodzi o Nel, można zawsze na niego liczyć. Zresztą posłałem mu także kartkę, by nie wyjeżdżali na noc. Dzielny chłopiec i ufam mu zupełnie, odpowiedział pan Rawlison. Co prawda to i ja. Staś przy swych rozmaitych wadach ma prawy charakter i nigdy nie kłamie, albowiem jest odważny, a kłamią tylko tchórze. Energii też mu nie brak. Jeśli z czasem zdobędzie się na spokojną rozwagę, to myślę, że da sobie radę na świecie. Ano z pewnością. Co zaś do rozwagi, to czy ty byłeś rozważny w jego wieku? No, muszę przyznać, że nie, odpowiedział śmiejąc się pan Tarkowski. Ale może nie byłem tak pewny siebie jak on.